Dzień dobry, dzień dobry. Mamy weekend, a to oznacza, że spotykamy się w serii Niczyja. Jest to seria poświęcona szczególnie dla kobiet, przede wszystkim ze względu na tematykę, jaką tutaj poruszam, no i też ujęcie, ponieważ e, często opieram się na swoich prywatnych doświadczeniach, e, opieram się na e, mechanizmach, które zachodzą w kobiecie, e, na jakichś też prawach wynikających z natury kobiety i zwyczajnie ciężko mi jest mówić, jak to działa u mężczyzn. Nie mam o tym zielonego pojęcia. Ale wiem, że są mężczyźni, którzy oglądając te filmiki i tak się inspirują. Więc tutaj, panowie, dla was zostawiam dowolność. Natomiast wszystkie dziewczyny zapraszam serdecznie. Dzisiaj mamy temat zmagania się ze swoimi słabościami, błędami i grzechami, czyli temat, który mógłby się wydawać trudny i nieprzyjemny, a Bóg od kilku lat mnie uczy, jak sobie radzić z tym tematem, żeby nie był ciężarem. I dzisiaj chcę się tym z wami podzielić. Faktycznie na przestrzeni kilku lat przełomowy moment w tym temacie nastąpił u mnie, kiedy zrozumiałam, że Bóg kocha tą przestrzeń mojego życia i, i tą przestrzeń mojego serca. Bóg kocha moje słabości. Bóg kocha e, zranienia mojego serca, z których wynikają jakieś określone działania. Zazwyczaj nie są to dobre działania. <laughs> Czyli właśnie jakieś błędy, też jakieś reakcje obronne, które jednak mają w sobie mało miłości, mogłyby mieć o wiele więcej. No i właśnie Bóg mi pokazał, jak bardzo mnie kocha właśnie również w tych miejscach. I, i miałam taki czas, że popełniałam szereg błędów albo szereg grzechów, a Bóg za każdym razem mi mówił: kocham cię w tym miejscu, kocham cię w tym miejscu. I to było takie uwalniające dla mnie, że skoro Bóg mnie kocha, Król Królów mnie kocha w tym miejscu, to ja też chcę siebie tutaj kochać i uważam, że powinnam siebie kochać, jeżeli chcę też brać przykład właśnie z Boga. Um, no i tutaj kolejnym aspektem jest bardzo właśnie pomocne, żeby zrozumieć samą siebie. To właśnie nauczyłam się tego, jakby rozumiejąc podejście Boga w tym temacie, bo Bóg nie patrzy na nas zero-jedynkowo, On patrzy na nas całościowo. Widzi historię naszego życia, widzi właśnie wynikające z tej historii zranienia, widzi też cały proces, który w nas zachodzi, na przykład biologiczny, czyli w przypadku kobiet są to hormony, które też niestety determinują trochę nasze działania.
E, Widzi też nasze reakcje emocjonalne i te wszystkie jakieś tam mechanizmy, które w nas zachodzą. Bóg to wszystko widzi. I w momencie, gdy popełniamy błąd, Bóg nie patrzy na nas tylko zero-jedynkowo błąd, <laughs> słabość, zgrzeszyłaś. Tylko Bóg patrzy na to, co się wydarzyło w kontekście e, naszej jakby całej osoby. O tym też pisał Jan Paweł drugi w personalistycznej koncepcji człowieka. Żeby właśnie patrzeć na człowieka jak na złożoność y, wielu elementów. I wtedy dopiero można rozumieć y, takie poszczególne właśnie sytuacje, jak na przykład sytuacja błędu czy grzechu. Um, I ja przez pewien czas myślałam i jakby rozumiałam to jako usprawiedliwianie się, że to jest jakiś sposób usprawiedliwienia mojego zachowania, że na przykład nakrzyczałam na kogoś, wiem, że to wynika z czegoś i teraz będę się usprawiedliwiać, ale nie, bo usprawiedliwienie prowadzi do takiej biernej postawy, czyli um, takiego podejścia, że no niestety już nic się nie da z tym zrobić, no bo tak mam, bo to wynika z tego i tego. E, I to jest faktycznie usprawiedliwienie, ono prowadzi do bierności i to nie jest właściwa postawa. Natomiast zrozumienie um, pomaga właśnie przyjąć siebie, zobaczyć więcej, zrozumieć siebie w tej sytuacji i to wtedy prowadzi do aktywnej postawy: chcę to zmienić, chcę nad tym pracować, chcę siebie rozumieć w tym miejscu i dlatego, że siebie rozumiem, chcę coś z tym zrobić. I to jest jak najbardziej właściwa e, postawa. To jest postawa, która pomaga mieć takie podejście: dzisiaj się nie udało, ale może jutro się uda. I faktycznie um, ja jakby wraz, wzrastając w tej postawie um, zauważyłam u siebie bardzo duży progres, ale to jeszcze za chwilę o tym powiem. Um, I w międzyczasie, jakby na przestrzeni lat ucząc się w ogóle poruszać w tym temacie, zauważyłam też takie cztery blokady, które miałam w sobie. Być może tych blokad jest więcej i pewnie są one e, zależne od naszego indywidualnego doświadczenia, ale jakby w mojej osobie, z całym moim doświadczeniem, ja miałam cztery blokady, które teraz wiem, że były kłamstwem, ale te kłamstwa blokowały mnie właśnie w, we właściwym podejściu do, do tematu moich słabości i błędów. I pierwszą taką blokadą było przekonanie, że ja swoim działaniem e, mogę na coś zasłużyć. Tak trochę byłam wychowywana, to jest słynne też wychowywanie metodą kar i nagród. To w nas determinuje podejście, że jeżeli zrobimy dobrze, dostaniemy nagrodę, jeśli zrobimy źle, dostaniemy karę. A to przeradza się w myślenie, muszę robić dobrze, muszę postępować dobrze, żeby na coś zasłużyć. I u mnie w skrajnym przypadku to nawet doszło do myślenia, muszę postępować dobrze, nie mogę popełnić błędów, żeby zasłużyć na bycie kochaną.
I ja przez lata żyłam w takim podejściu, ale właśnie to doświadczenie, że Bóg mnie kocha w miejscu mojej słabości, Bóg mnie kocha w moim upadku, to doświadczenie złamało to kłamstwo. I, i zrozumiałam, że ja nie muszę na nic zasłużyć e, i nawet nie powinnam na nic zasługiwać swoim działaniem. To jest w ogóle niewłaściwe podejście. E, Mówię też o tym dlatego, bo wiem, że się zdarzają takie pary, które mają takie podejście, że na przykład mój mąż musi zrobić coś i coś. O, teraz mi się przypomniał dobry przykład. On jest trochę hardkorowy, ale niestety to się zdarza. Mój mąż musi zrobić coś, na przykład, nie wiem, naprawić kran albo coś, to wtedy będziemy uprawiać seks. I to jest podejście naprawdę takie kurcze, że mój mąż musi na coś zasłużyć, żeby doświadczył miłości w jakiś sposób, no nie? Albo e, moja żona mnie wkurzyła, to teraz się nie będę odzywał. Tak zwane ciche dni. Czyli co, to w jakiś sposób trzeba zasłużyć na to, żeby się odzywać do siebie nawzajem. No i widzicie, i to są już takie przykłady z życia wzięte, które, no mam nadzieję, że widzicie, są absurdalne i nie powinny mieć miejsca, bo e, właściwa miłość jest miłością bezinteresowną. Jesteśmy ukochani właśnie tacy, jacy jesteśmy. I to jest wtedy fundament do, do prawdziwej miłości i do też dobrej, zdrowej relacji. No więc to był e, pierwsza taka blokada. Druga blokada to miałam takie przekonanie w sobie, że no skoro ja teraz popełniam błąd i za tydzień znowu popełniam ten sam błąd i, i później znowu, to ja nie dojdę w ten sposób do swoich celów i nie spełnię też swoich marzeń. I co się zrodziło w mojej głowie? No to w takim razie nie mogę popełniać błędów, bo nie dojdę do swoich marzeń. I to jest ogromne kłamstwo. <laughs> Ale ym, to też wynikało na przykład z mojej historii życia, że ja właśnie byłam typem sportowca, gdzie u mnie na treningach zawsze były podkreślane błędy. No i to jest naturalne, no bo podkreśla się błędy po to, żeby ich nie popełniać, tak? I właśnie dążyć do rozwoju. Ale u mnie to już weszło w takie maksimum, że skoro popełniam błędy, to nie osiągnę swoich celów. I to było kłamstwo, które mnie bardzo blokowało, ale Bóg mi właśnie dał zrozumieć, że On mnie prowadzi doskonałą drogą. I to mówiłyśmy sobie dwa odcinki wstecz w serii Niczyja, mówiłam to też ostatnio na live'ie, że Bóg ma dla nas doskonałą drogę i On na tej drodze też uwzględnia nasze błędy, uwzględnia nasze niepowodzenia i właśnie taką drogą doprowadzi nas do celu. I to zrozumienie um, dało mi taki luz, że dałam sobie szansę popełnić ten błąd. Wiecie, taki luz w podejściu. No naprawdę wyluzuj się, Jak popełnisz błąd, to popełnisz. Czy coś się stanie? Nic się nie stanie, bo jesteś dalej ukochana, bo nie zasługuję swoim działaniem na miłość, jestem ukochana w tym miejscu, w którym jestem i, i tak dojdę do celu, który Bóg dla mnie przygotował, bo Bóg jest większy od moich błędów. Um, I to właśnie, takie rozumienie, takie podejście zaowocowało u mnie ogromnym progresem. E, to na przykładzie stronki mogę powiedzieć. Ja kiedy zaczynałam nagrywać te vlogi, popełniałam tyle błędów językowych, że ja jeden odcinek czasem nagrywałam dwie godziny. I co gorsza, to było dla mnie tak frustrujące, że znowu się pomyliłam, znowu się zająknęłam, znowu coś tam. Wiecie, no to trzeba to przerywać, trzeba to później montować i tak dalej. Um, że dla mnie to było mega frustrujące, miałam ogromny ciężar um, i to wszystko szło po prostu w niewłaściwym kierunku. Ale kiedy dałam sobie taki luz, że dobra, jak się pomylisz, to trudno, to przyszedł taki etap w nagrywaniu tych vlogów, że jak popełniałam błędy, to się z nich śmiałam. No po prostu miałam z tego taki ubaw, właśnie z tego, jak przekręciłam jakiś wyraz i tak dalej. No i to przyjęcie siebie właśnie z tymi błędami doprowadziło mnie dzisiaj do momentu, że nagrywam te vlogi bez przerwy. I czasem się mylę na wizji i trudno, pozwalam sobie na to. Wiem, że świat się nie kończy. Ten odcinek na przykład nagrywam teraz piąty raz i, i jest to dla mnie jeszcze trudne, ale jakby staram się pamiętać o tym luzie. Czy coś się stało? No nic się nie stało, no. Po prostu kilka powtórek więcej, tak? Albo pomylę się teraz na wizji i trudno, tak? Wy to zrozumiecie i ja siebie też zrozumiem. I, i to jest właśnie ta kwestia luzu i to faktycznie daje ogromny progres. Yy, I słuchajcie, trzecim takim błędem yy, jest uciekanie od prawdy. Czyli to jest wchodzenie w takie myślenie, że nie popełniam błędów, że jestem doskonały, że faktycznie inni potrzebują pomocy, ale ja nie. No skąd? Przecież mi wszystko tak dobrze wychodzi. Tylko to jest niestety jakieś zaprzeczenie prawdy. Rzadko kiedy zdarzają się ludzie, którzy naprawdę wszystko robią doskonale. Generalnie jednak większość z nas popełnia błędy w różnych przestrzeniach naszego życia, ale każdy z nas raczej popełnia błędy. I w momencie, gdy pojawia się takie podejście, jestem idealna, nie potrzebuję, e, nie wiem, pracować nad sobą, to to jest pewnego rodzaju wyparcie psychologiczne, <laughs> tak to określa psychologia, a patrząc pod kątem chrześcijańskim, to nie jest stanięcie w prawdzie. Pismo Święte mówi, żebyśmy stawali w prawdzie, to prawda nas wyzwoli. Psychologia mówi, że dopiero można podjąć zmiany w danym temacie, kiedy się zaakceptuje ten stan rzeczy, w którym się jest. Ale w takim sensie zaakceptuje, że przyzna się do tego stanu, że nie będzie się uciekało, nie będzie się wypierało, tylko się przyzna. I to jest właśnie, to są właśnie przełomowe momenty na terapiach, kiedy pacjent w końcu przyznaje się, okej, mam problem.
I to jest moment, kiedy można zacząć nad tym problemem pracować. Dlatego nie warto właśnie jakoś się bronić i jakoś zaginać właśnie tą prawdę, tylko stanąć w prawdzie. Tak, popełniam błędy. Tak, mam taką słabość i mierzę się z nią od kilku lat, mam taką słabość. I tutaj zaczyna się właśnie, tu jest wtedy przestrzeń do pracy nad tą słabością. I słuchajcie, czwarta blokada to taka blokada, że popełnienie błędu jest stratą czasu, że ja coś tracę, kiedy popełniam błąd. Też miałam takie myślenie, że rozwojowe jest tylko osiąganie sukcesów, a popełnienie błędu jest e, jakąś właśnie porażką i stratą czasu. I to jest ogromne kłamstwo, bo ja popełniając błędy bardzo dużo się nauczyłam, ale zrozumiałam to dopiero po pewnym czasie. Tak więc e, popełnianie błędów jest e, źródłem mądrości przede wszystkim. No daje nam mądrość. Lepiej jest zrobić coś i popełnić błąd, niż nie zrobić nic. Bo jeżeli nie zrobimy nic, to nie zyskamy tej mądrości, którą możemy zyskać, popełniając błąd. E, I to też prowadzi do postawy wdzięczności. To jest też temat, który mówiłam właśnie w poprzednim odcinku. W każdym położeniu dziękujcie. I to było coś dla mnie bardzo trudnego, no bo myślę, jak mam dziękować w miejscu, gdzie popełniłam błąd? Za co tu dziękować w ogóle? Jak być wdzięczną? No i zrozumiałam, że mm, największą przestrzenią do wdzięczności jest właśnie kwestia tego, że jestem taka ukochana, że Bóg mnie taką kocha. I teraz właśnie mam taką postawę, że nawet jeśli zgrzeszę, to po prostu staję w prawdzie i mówię tak, mam taki problem, mam taką słabość, e, oczywiście chcę nad tym pracować, ale dziękuję Ci Boże, że Ty mnie kochasz nawet w tym miejscu. I tutaj wchodzi właśnie ta postawa wdzięczności e, i ona też nadaje takiej lekkości w tym wszystkim, że to przestaje być taki ciężar i obwinianie się i potępianie też, jak ja mogłam, no tylko, no nie, zupełnie jakby od drugiej strony, czyli no mogłam, mogłam tak zrobić, tak, bo znam swoją historię życia, bo znam swoje zranienia, mogłam tak zrobić. Czy to coś zmienia? Nie, bo Bóg mnie taką kocha. Um, bo i tak dojdę do celu, tak? Bo dało mi to kolejną mądrość, żeby pracować dalej nad sobą. I właśnie mogę Bogu w tym momencie też dziękować, że mnie taką kocha. I słuchajcie, tu jeszcze są kolejne dwa tematy, ale to już powiem w kolejnym odcinku. Czyli kwestia używania słówka muszę i w ogóle wynikające z tego podejścia, jakie mamy w życiu, że ja coś muszę.
I w ogóle kwestia oczekiwań, a szczególnie poczucia, że ktoś od nas czegoś oczekuje. To jest bardzo duża pułapka, ale o tym powiem w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam powiedzieć szczególnie o tym, że jeżeli chcemy pracować nad swoją słabością, to najlepsze efekty będą wtedy, kiedy podejdziesz do siebie z empatią. Wtedy schodzi poczucie frustracji, schodzi taka presja i właśnie bez ciśnienia dajesz sobie zgodę na to, że idąc tą konkretną drogą będziesz popełniać błędy. I jesteś wtedy ukochana a i tak dojdziesz do celu i to wtedy daje taki luz, że faktycznie coraz rzadziej się te błędy e, popełnia. No i przy okazji jest właśnie fajniejsza atmosfera i nastawienie. I słuchajcie, zadanie na koniec, bo nie chciałabym, żeby to było tylko moje gadanie, ale żeby to była też jakaś wasza praktyka w tym wszystkim, żebyście wyćwiczyły pewne e, sytuacje i zrozumiały też same siebie tak praktycznie. Więc zadanie na najbliższe dwa tygodnie z tego odcinka jest takie, żebyście przez te dwa tygodnie do kolejnego odcinka przyglądały się samym sobie, jak często używacie słówka muszę. Albo, jeżeli nawet nie używacie tego słówka, to jak często macie takie poczucie w głowie. Bo zdarza się, że nie wypowiadamy tego, ale w środku mamy poczucie, że coś muszę zrobić. Ktoś mnie do czegoś zmusza i jest właśnie to takie ciśnienie. Więc przez dwa tygodnie teraz zapraszam Was, obserwujcie siebie, czy jest takie ciśnienie, czy jest frustracja, czy jest poczucie, że muszę, albo czy nawet wypowiadacie to słowami, a ja powiem za dwa tygodnie, jak sobie z tym poradzić. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.